Cześć widzowie, jestem Szymw dwa tysiące dwanaście, a w dzisiejszym odcinku robimy mojego skina na Roblox, bo widzicie, mam taką dziewczynę z skina i musimy sobie zrobić no jakiegoś ładniejszego, bo nawet na odcinkach tam y, niektórzy ludzie pisali pod czemu mam takiego skina i tak dalej. I dobra. Może jakoś sobie minka na razie nie zostanie. Ta jest w miarę fajna, ale jest też trochę droga. Dobra, zobaczmy. Jakieś ubranie, y, sweter by się przydał. Jakiś może w miarę fajny by był. Mm, taki jest fajny, ale to bardziej taki świąteczny. Taka koszula może? Ej. Mm-mm. Słabo. Może... No, weźmy t-shirt. Coś fajnego. Hmm. No takie coś to nie. Takie też nie. A może jacket? Coś fajnego musi być. To? Yy, no niby mogłoby być, ale to jest nawet free, ale raczej nie. Może jakiś shirt? Coś tu takiego będzie fajnego. No zielona koszulka tak słabo. A zobaczmy ogólnie, co mojego już mam. Czyli wejdźmy w customize, dobra. I, y, nie, dobra, ja muszę nie customize, tylko edit profile picture, dobra. Nie, też nie, dobra, więc ja zrobię cięcie. Albo nie, tu chyba edit profile picture shop. Skin zmienić, to chyba. No skin jest taki, nawet spodni nie ma, bo ostatnio się coś tam stało. Dobra, akcesorie. Dobra, mam takie ubrania.
Widzowie, ja to ogarnę i już się z wami połączę. Dobra widzowie, ja już tutaj mam. Tu są takie spodnie, myślę, że mogłyby być. I do tego taka koszulka i myślę, że fajnie to wygląda. Trzeba było jeszcze włosy zmienić. Dobra. Dobra, włosy. I takie może, nie. Te niebieskie, jakie miałem na początku, już tylko twarz. I no, kolor jest dobry. Twarz. Myślę, że taka jest w miarę fajna. Tak, myślę, że takie skin jest dobre, ale te spodnie mi strasznie psują to. No, trzeba by zmienić to ogólnie, dobra. Coś na przykład, dobra, to wziąć tu clothing i spodnie. I to jest dalej. Dobra, i tu do shopu przejść. Takie nie, no takie to też nie pasują. Nie wiem, może jakieś... Mm, te? Pasują niby, no ale też mi się to nie podoba, jest też to drogie. Takie? O nie, na pewno nie. Hmm. Jakieś spodnie. Hmm. Pomarańczowe? Nie. Takie? Nie, bo to są takie bardziej dziewczęce. Ale można byłoby wziąć, pisać. Yy, to się chyba nazywa, jak się nazywa spodnie? Yy, chyba jakoś, muszę to sprawdzić. Yy, nazywało się to... Zobaczymy pierwsze spodnie.
Mm. Tak. Dobra, jakaś dziewczyna. A, to włosy się paliły, dobra. To spodnie może by były dobre. No to nie, to chyba cancel i tu mamy. No niby te są, no. Czy są już trochę lepsze. Te, te. Te dla dziewczyn. Te, ale może to wpiszemy jeans. To mi się dyży i... Dobra, nie ma nic takiego. Te spodnie no nie są niby takie złe. O! Nie pasują. A niech będą te. Wygląda fajnie, myślę. osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Dobra, teraz yy, idziemy tu. Ja się widzowie z wami żegnam. To jest koniec tego odcinka i pa pa!